Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj nie ma za bardzo co grać, tak przeglądam sobie ofertę i jak zjeżdżałem tak niżej, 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 niżej i trafiłem na mecz Polska U17, Niemcy U17, to przypomniała mi się pewna rzecz sprzed bodaj 20 lat, no plus minus tam, nie wiem, może 18. Kiedyś zadzwonił do mnie pewien gość i ja go nazwałem dzieciak, bo to był, nie wiem, może miał wtedy z 18 lat, 19 i powiedział mi coś takiego, co później sprawdziłem i okazało się, że to nie jest głupie. Ja na początku myślałem, że on, wiecie, no po prostu gada głupoty i nie ma to nic wspólnego z realnym wygrywaniem. Powiedział mi takie zdanie: Panie Robercie, ja zawsze jak widzę, że polska drużyna albo polska reprezentacja gra z kimś takim, kto w tytule ma Niemcy na przykład, reprezentacja czy drużyna z Niemiec, obojętnie, to ja zawsze stawiam przeciwko Polsce. Ja na początku mówię, no to, że z ciebie patriota, z ciebie to raczej słaby jest i tak dalej. On mówi, że to nie ma nic wspólnego z patriotyzmem. On grał bukmachera, żeby wygrywać pieniądze. I on zawsze stawia przeciwko Polsce. Ja już wam kiedyś o tym mówiłem. Oglądałem kiedyś też taki program, gdzie siedział, ja już o tym mówiłem, więc się powtarzam, sorry, jak ktoś tego słuchał, to już niech sobie nie słucha dalej. Słuchajcie, siedział psycholog sportowy i dostał od redaktora prowadzącego takie pytanie, dlaczego polskie zespoły nie odnoszą takich spektakularnych sukcesów, nie jesteśmy mistrzami świata w wielu dyscyplinach i tak dalej, i tak dalej. I ten psycholog sportowy powiedział wtedy, że no taką bolączką naszych drużyn jest to, z wyłączeniem, on wtedy powiedział, bardzo mocnych właśnie psychicznie piłkarzy ręcznych, siatkarzy i Adama Małysza bodajże wtedy był tekst, no to my po prostu powiedział, że jesteśmy bardzo słabi psychicznie jako zespoły. Nam wystarczy, że ktoś na przykład w piłce nożnej strzeli na początku gola i będzie 1-0 i nam się już mecz nie układa. Znacie to, tak? Nie, mecz się nie ułożył, przegraliśmy. My nie mamy czegoś takiego jak na przykład, rozmawiałem dzisiaj z Robertem, jak Juventus, który przegrywa 3-0 i potrafi wygrać 4-3. No, ja się w czymś takim chyba, z czymś takim jeszcze też nie spotkałem w przypadku polskiej reprezentacji albo polskiej drużyny. Nie, jak sięgam pamięcią, nie znam, jak były takie mecze, to mnie poprawcie. No więc, patrząc na ten mecz Polska U17, Niemcy U17, przypomniał mi się właśnie wtedy ten dzieciak i on prawdopodobnie dzisiaj, pewnie już w tej chwili dorosły facet, zagra znowu na Niemców.
I ja oczywiście nie mówię, co tutaj grać. Nie mam zielonego pojęcia, jak gra U17 polska reprezentacja. Zielonego pojęcia nie mam, nie obserwuję tych rozgrywek. Jak grają Niemcy, mogę się tylko domyślać, że są prawdopodobnie no dużo lepsi od Polaków, ale być może się mylę. Sprawdźmy to dzisiaj na sucho, 16:30, czyli za 4 godzinki. Spadają już kursy, widzę, na Niemców. Zwróćcie na to uwagę, bo to jest naprawdę dosyć ciekawe. Jak jest jakiekolwiek zestawienie, polska drużyna gra z Niemcami, czy to siatkówka, czy to hokej, obojętnie co to by nie było. Naprawdę poza nielicznymi wyjątkami, że my ich lejemy, tych Niemców ukochanych naszych, no to przeważnie zbieramy baty, więc być może jest to jakaś droga do tego, żeby u tego bukmachera coś niecoś wygrać. Jak będzie, zobaczymy. Kurs na naszych nawet 4,60 w LVBet. Kurs na Niemców już leci od góry do dołu. 1,80 jeszcze do złapania w STS-ie. Sprawdźmy, jak to będzie, co będzie i zaobserwujcie to. Ja też to śledzę i tak jak Robert powiedział, że na przykład siatkarze nas leją, no to być może w innych dyscyplinach faktycznie warto się tutaj zastanowić i no gdybym ja dzisiaj miał wskazać, kompletnie się na tym nie znając, kompletnie się na tym nie znam, słowo honoru, nie wiem, kompletnie nie oglądałem żadnego meczu U17 Polaków ani Niemców, no to jasne, żebym postawił, że jakbym był na przykład, nie wiem, z Serbii, ze Słowenii, czy tak jak żeśmy z Robertem rozmawiali, z Kolumbii, no to ja w ciemno bym postawił, że Niemcy ten mecz wygrają, no bo są prawdopodobnie piłkarsko lepsi, a mentalnie, a to jeszcze widzę, że to już są półfinały, no więc nasi pewnie mają palpitację serca w tej chwili, a moi ukochani Niemcy wyjdą i zrobią pewnie swoje. Dobra, jak będzie, zobaczymy. Ja oczywiście trzymam kciuki za Polaków, niech skopią, wiecie co, tym Niemcom, ale przypatrzcie się temu, bo może być to całkiem niegłupie w dystansie grając faktycznie. Bo ja nieraz tak podglądam, czy tam U21 z Niemcami, coś, no wtopa za wtopą, to tak jakby nasi naprawdę jakoś tak mentalnie w ogóle byli dużo, dużo, dużo słabsi. Ale jak będzie, zobaczymy. Dzisiaj o 18:30 będziemy już dużo mądrzejsi. Czy znowu Niemcy, czy być może niespodzianka, tak jak stawia bukmacher. Raczej na to, że Polska chyba nie ma szans za bardzo wygrać, ale bukmacher się często gęsto myli i robi podpuchy, jak sami wiecie, więc zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie się, miłego dnia, hej.